Czy słodziki powodują wyrzut insuliny? Na ten moment żadne badanie nie potwierdziło tego, aby słodziki powodowały wyrzuty insuliny, natomiast jest część dietetyków, osób z branży, które podtrzymują tę teorię, że słodziki mogą powodować wyrzut insuliny. Natomiast patrzcie na to, kierując się logiką, w kulturystyce używana jest insulina. Jeżeli słodzik powodowałby wyrzut insuliny w organizmie, nie dostarczając węglowodanów, no to czy przypadkiem w kulturystyce już dawno nie zostałyby one odkryte i używane zamiast insuliny wstrzykiwanej podskórnie? A skoro insulina jest jednym z najbardziej anabolicznych hormonów w naszym organizmie, no to czy przypadkiem nie byłaby również wykorzystywana przez osoby trenujące naturalnie? Oczywiście, aby osiągać lepsze rezultaty. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem wielkim słodzików, natomiast uważam, że to jest lepsza alternatywa dla cukru. Natomiast należy zachować zdrowy rozsądek. Ja osobiście bardzo mocno ograniczyłem stosowanie słodzików, ponieważ zauważyłem u siebie, że po prostu psuje mi trawienie, psuje mi się apetyt często właśnie stosując słodziki, no i jednak wywierają w dużej ilości negatywny wpływ na nasz układ pokarmowy, co oczywiście w tej branży i w sporcie, który uprawiam, no nie jest pożądane i jeżeli mogę to zniwelować, to oczywiście niweluję do zera. Aczkolwiek nie ma co całkowicie demonizować słodzików, jeżeli macie problem z nadużywaniem, to polecam przerzucić na poliole, takie jak maltitol, erytrytol. One bardzo szybko nauczą Was tutaj pokory i zdrowego podejścia do tego tematu.